Witam serdecznie każdego ziomka. Ja jestem Gusiek, to jest A Story About My Uncle. Będziemy sobie pykać w nową grę. Otóż ta gra jest dostępna za darmo. E, zaciekawiło mnie to, że jest w sumie dość, e, powiedziałabym, pięknie zrobiona. Przynajmniej według screenshotów, które były e, pokazywane. E, I stwierdziłam, że jak jest za darmo, no to bierzemy, nie? <laughs> E, przed filmikiem pojawi się Wam tutaj e, ten about, e, który przetłumaczę Wam specjalnie, żebyście mogli wiedzieć, wiedzieć czym jest ta gra, kto ją stworzył i z tego co pamiętam, to chyba studenci byli, tylko nie pamiętam skąd, ale w każdym razie świetna robota dla chłopaków. Świetna. No taki komplemencik. Eee, ale zobaczymy, czy grywalność jest tak świetna. Bo nigdy nie wiadomo. Nieprawdaż, ziomki? To tak. Kto nie będzie chciał sobie przeczytać about, yy, które się pojawi na początku, to najzwyczajniej w świecie pewnie sobie mądrze e, przewinął. E, przy czym zachęcam jednak, żeby przeczytać, bo to jest taki szacunek dla twórców gry. Zwłaszcza, że udostępniają ją za darmo. E, no i co? I gramy, ziomki. Play? Jest, wcisnęłam. No.
Papa?
What is it, darling?
Nie.
I want to hear a story.
What do you want to hear?
Uncle Fred, Uncle Fred, Uncle Fred.
Sure, honey.
A co, już gram? Okej. Tym się poruszamy. Myszka nie macha! Nie! <laughs> No wiem, że myszką.
I stepped into the lobby of my uncle's house. It was an old brick house, shaped like an observatory. I told my mother where I was going. She replied in a sarcastic voice. She never did like his adventures, or dangerous vacations, as she liked to call them. But I had skipped dinner and ran up the hill to his house to see if he was back from his latest adventure.
O, ale będzie super! Coś czuję, że będzie fantastyczna fabuła. Ale patrzcie, ziomki, patrzcie, to jest za darmo gra. Patrzcie na to.
Uncle Fred had traveled most of the world. The shelves in his workshop were filled with tools and gadgets that he had either crafted himself or found on his journeys.
No. Mogę skakać. Ziomki, jak chcecie, to mogę wam tłumaczyć napisy, ale byłoby miło, gdybyście... Myślę, że znacie po części angielski. Jak znacie więcej, nawet ciutkę więcej niż ja, to wystarcza, żebyście rozumieli. Super. Tylko gdyby myszka jeszcze mogła mi machać. Nie wiem, czy tu jest w opcjach? Eee, nie. To nic. Coś mi się pojawiło na środku ekranu. O nie! Brud! <laughs> Uncle Fred! Uncle Fred! Fred, yeah. <laughs> Dear Frederich. Dobra, nie będę tego czytać. Zmarnuję tylko czas. Ha, ciekawe, kim jest ten Uncle Fred? I to dowiemy się właśnie w przygodzie tej. Sobie fajnie. I możemy skakać. To mnie cieszy, bo ja lubię skakać w grach. Dużo szczegółów tutaj mają. To jest za darmo, <laughs> ziomki. Będę powtarzać przez całą grę. Ej, jestem pod wrażeniem, naprawdę. Nie włączyłam stopera. Bo nie wiem, czy ta gra jest długa, czy krótka. Około, załóżmy, dwie minuty? Trzy? Minęły? Coś się otworzyło? Będą duchy, czy co? <laughs> Ja. Tyle rzeczy. Czy mogę kucnąć? Nie, nie kucamy tutaj. Wow. Czy my musimy coś tu zebrać? E, e, myślę, że na razie nie będziemy nic zbierać. Znaczy tutaj nie ma nic do zebrania. Pewnie w późniejszej rozgrywce będzie coś. Wow! Niebieski ekran. <gasps> Fantastyczne. Znaczy, no nie, jakaś zaawansowana grafika nie jest, ale jest przez to właśnie przepiękna. Fantastyczne. Fantastyczne. Fantastic Frederich's Disposal System. Sorry za angielski. Ale jeżeli oglądacie mnie już od początku <laughs> moich let's play, to wiecie, że mam potworny angielski.
On tu przeprowadzał jakieś eksperymenty? Wow. Diploma. O. A moment. <laughs> For exo, extra, przepraszam. Extraordinary expertise in quantum physics. Mhm. Czyli w kwantowej fizyce się specjalizuje. Co on tu kombinował? Hmm, hmm, hmm.
I turned around and saw the room where Uncle Fred kept his adventure suit.
Zabawmy się w Scooby-Doo. A! Przestań! Tak nagle.
I'd seen it in action before, but his suit wasn't there. Next to where it used to be was another suit, more streamlined and smaller than his, looked like an updated version.
O. Czyli moment, prowadzimy tym ojcem. Mhm. I szukamy Fryderyka. Ej! Co jest?
I tried it on.
Już się?
It fit perfectly.
<gasps> Specjalnie dla ciebie.
The power core was drained, but there should be some functionality left.
Super. Obijam głową o sufit. Posłuchajcie prawdziwego dubstepu. Aha. Ola Boga, to jest świetne.
The large metal door that led into the observatory was so heavy, no man can open it without a suit like this.
Wow!
Uncle Fred used this room for his current projects.
Super heavy. <laughs>
At the moment, it was rather empty, with only the glow from the pad lighting up the room. I shouldn't mess with this thing, I thought to myself.
Coś się obawiam, że będzie tu dużo opowiadania, ale...
When I was about to exit the room, I tripped and fell into the pad. It charged up and sent me flying through the air.
Wow. Wow. A story about my uncle. Mm, super. Wow.
Epickie.
I survived the fall thanks to the suit. I knew that the suit would allow me to achieve leaps and bounds without injury upon landing, but I was also well aware that it would drag me down if I landed in water. But where was I? Had Uncle Fred been here?
Wow, niesamowite. Ziomki, obawiam się, że będzie tu dużo opowiadania, ale to chyba nic nie szkodzi, bo ja wielbię jakieś e, ciekawe fabuły w grach. Powiem szczerze, że kiedyś grałam specjalnie na easy. To, co wszyscy mówią, że grają na easy tylko dlatego, żeby fabułę poznać. To ja jestem <laughs> jedną z takich osób, ale to robiłam kiedyś, bo e, dobrze połączyć fabułę z rozrywką, nie? I połączyć ją właśnie na poziomie normal. Wow! O, nie trafiłam. E, w związku z tym, że będzie tutaj e, pewnie dużo e, opowiadania, w końcu tak się nazywa, a opowieść o e, e, Story About My Uncle, czyli no, opowieść o moim wujku. Więc zakładam, że będzie bardzo dużo opowiadania, więc jeżeli e, nudzi was taka akcja, to nie oglądajcie, ale myślę, że gra sama w sobie bez opowiadania jest po prostu ciekawa. Mają nawet motylki, no. A ja nie lubię motyli. E. Dobra. A! Jej! Jak gumisie! Szkoda, że nie zrobili gry gumisie właśnie. Podejrzewam, że mamy nie spaść. Wow. Świetna ta gra, po prostu świetna. Wow. No i ziomki, to wszystko za darmo. Ja, ja, ja bym chyba zapłaciła nawet za tą grę, jakby była w niewysokiej cenie. Przynajmniej niewysokiej jak dla studentów. Jestem ciekawa, co jest na dole, nie chcę iść na razie tam. Whee. Czy jest tu jeszcze bieg? Tak, mogę biec. I dzięki temu skaczę wyżej. Ale dość niska jestem. Ach, czyżby nasza postać była karłem? Albo krasnoludkiem? Bo <laughs> jest na wysokiej, wysokości trawy. <laughs> Nic nie szkodzi. I tak fajna ta gra. Woohoo! E, podejrzewam, że Sim też to będzie nagrywał, ponieważ e, bardzo jej się spodobała ta gra i stwierdziła, że musi to nagrać. Nawet zaczęła chyba grać, chociaż nie, nie jestem pewna. No wiem, odkryłam to.
Nie, nie będę skakać tam. Hop. Świetne. Wow. No jak nie lubię motyli, to tutaj akurat mają fajny efekt. A czy nie wiem, jakoś yy, nie, nie... Jak wszyscy fascynują się, że motyle są takie piękne i tak dalej, to mnie tak nie do końca e, pociąga ich piękno właśnie. Jak są fajnie zrobione w grze, to może, ale tak jakoś. Nie wiem, jestem inna po prostu. <laughs> Aha. Czy ja mam tam skoczyć? A ziomki, pójdziemy tu i zobaczymy, co tu jest. Chociaż nie, chodźmy, zobaczmy, co tam jest. Ale doskoczymy tam? Dobra. Wow! Nie! O, fajnie. <laughs> To nie skoczyło w końcu? Wow. Skoczyłoby. Tylko ja chyba e, podeszłam niepotrzebnie. Dobra, ziomki. Druga próba. O nie, nie dolecimy. Nie ma mowy. No ale trudno. Podejrzewam, że to są jakieś przypadkowe znaki, które nam po prostu mówią, że mamy iść tędy. <laughs> No bo gdzie indziej, nie? Wow. Zejdziemy troszkę niżej i zobaczymy, co tu jest. Chyba nic ciekawego, ale warto zobaczyć. Wow! Nie, fantastyczne to jest. Uwielbiam skakać. <laughs> Niesamowite. E, link będzie do tej gry w opisie. E, dlatego zachęcam po prostu do grania, bo jest ewidentnie fantastyczna. Czy ja mogę ten? Po drabinie chodzić? Okej. W sumie po co mam chodzić po drabinie, skoro mogę tak wysoko skakać? Okej. Wow! To możemy spokojnie. Hold and release while sprinting to power leap. Czyli do tamtych. Ale my zobaczymy, co tu jest.
Why were so many bridges broken? Was the cave deserted, long forgotten into ancient memory?
Też mnie to zastanawia, czemu tutaj są... Hmm.
A w sumie zagadkowe. Czemu mosty są pozrywane? No czyżby ten wujek e, tutaj nie był? Mm, możemy iść tędy, tędy, ale ja bardzo... Mm, nie wiem, czy dosko... Nie, muszę stamtąd. Ziomki, dlatego idziemy. Zacznijmy myśleć logicznie. Przynajmniej ja. Dobra. O, o, bye bye. Tylko nie od początku. Nie, jest zapis, okej. Dobra. Wii! O Boże! To było fantastyczne. To może jednak bym tam doskoczyła, kurczę. Poczekamy aż... A! Hop! Hop! Fantastyczne. Piękny krajobraz, całkiem sympatyczna muzyka. No i gra się naprawdę fajnie. Gdyby te jeszcze można tą myszkę ustawić, to bym była w siódmym niebie dosłownie. Okej, jesteśmy tu i zakładam, że to jest zapis, co jest fajnie, bo jest rozmieszczone tak, że ja spokojnie. Okej. Kurczę, żebym nie spadła. Kurczę! Okej, ale my chcieliśmy iść tu. Hop, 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 hop. Hmm. Eee, ziomki, okej, tam nic nie ma. Tak podejrzewam, bo <laughs> patrząc nic nie było. Łyk kawy. Kawa jest potrzebna w życiu, koniecznie. Ale, ale ja chcę się wrócić, ponieważ chcę doskoczyć w tamto miejsce, jeżeli jest możliwość. Zaryzykujemy, ziomki. Gumisie można by było na podstawie tej gry zrobić. Nie wiem, czy ktoś się ze mną zgodzi, czy nie! No chociaż mógł... Nie, mogłeś tam chociaż zahaczyć. Dobra. Czy chce mi się tam iść? Chce mi się jak cholera. Jej! Biegniemy! A, puściłam za późno. Dobra, ziomki, odpuszczę. Albo nie odpuszczę. Odpuszczę czy nie odpuszczę? Odpuszczę czy nie odpuszczę?
A z tego kamienia nie można by było? Można by było, gdyby nie to, że spadłam. Hmm. Dobra. Tu jest jeden kamień. Tu jest drugi. Spróbujmy z tego kamienia. Okej. Tylko jak się będzie podnosił. Nie tak, Gusiek. <laughs> Jeszcze muszę się przyzwyczaić do tego, że e, wciskając właśnie, że muszę puścić, żeby skoczyć. Okej. Hop. Prześwietne. E, chyba nie, chyba nie doskoczę jednak. Ale się zatrzymałam, ale zginęłam. Dobra, ziomki, to idziemy dalej.
It was so many years ago, but I still remember that place as if it were yesterday. I had never seen anything like it. You wouldn't believe your eyes. I know I didn't.
No, jak ktoś zobaczy takie rzeczy. Dobra. Ale... No chodź. A, jest! Ziomki, jest. Skoczymy tutaj na ten kamień i sobie zapiszemy. O nie, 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 nie! <laughs> Nie spadając przy okazji. <laughs> A czy to się też równocześnie jakby zapisuje? Jest? Proszę bardzo. O, tylko traf, traf, traf! O nie. <laughs> Ale w związku z tym, że jest całkiem blisko do... Kurde. Przywaliłeś głową w kamień. Jak się z tym czujesz? Jest? Dobra. O, w końcu mamy zapis. Zastanawiam się, czy jeżeli wyjdę z gry, to czy mi wczyta tu. Hop.
Czy ja muszę skoczyć tam na górę? Czy to jakoś się unosi fajnie? Nie, zakładam, że tu. Aha, ale nie w ten sposób, Gusiek. <gasps> A może pójdziemy na ten wyżej? Co wy na to, ziomki? Dobra, no to poczekamy na ten. A chyba myślę, że mogliśmy sobie odpuścić to. A, nie spadnę? Zaryzykuję! Spadnę. Ale jestem na tym kamieniu i myślę, że to mi nic nie dało. Wow, ale chyba się ścięłam teraz. Nie, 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 nie. <laughs> Oj, lamię przeokrutnie tutaj, ale przynajmniej dobrze się bawię. Nie wcisnęłam spacji odpowiednio. <laughs> Dobra, nie liczcie na moje umiejętności parkurowskie, bo ich niestety jest brak. E, Sim zazwyczaj się tym zajmuje. <laughs> Okej, rozpędzimy się po prostu. Hop. I coś myślę, że źle to zrobiłam. Nie, odchodź ode mnie. Bo skończy... Wiem, skoczymy na ten kamień. I z tego kamienia trzeba. Hop. Nie zabij się przypadkiem. Wow. Chyba zepsułam. A co to jest?
I found one of Uncle Fred's power cores for his suit. He must have dropped it. I knew I was on the right track at least. I took it and charged up the suit. I should be able to use the grappling device now.
Wow. <gasps> Niesamowite. Fantastyczne. Fantastico simpatico. No ziomki, nie powiecie mi, że gra nie jest ciekawa. Aj! No to cała ja. Czyli do takich tych możemy się przybliżać. Ej, schodzimy. Nie ma nic ciekawego.
Oj, ziomki, czyli e, wujek e, Ferdek? <laughs> Dobra, nie, nie, nie mówmy tak, nie podoba mi się. Wujek Fryderyk Chopin. <laughs> Aha. Gdzie był przede mną? No, e, w każdym razie wygląda na to, że zaginął. I nie wiem, czy to zmy- czy ojciec tej dziewczynki tylko opowiada e, tą opowieść na zasadzie, że ją wymyślił, czy że była prawdziwa, ale jest jak straszna. Hop. Aha. Aha. Dobra. <gasps> Wow. Dobra, dzięki. Podejrzewam, że jednak tu. Chociaż nie ma czegoś tu na górze? Chyba nie. <gasps> Jejciu, nie! Nie! Co? <laughs> Ja. Dobra. Hop. Hop. Świetne. Dobra, ziomki, ja tu przerwę nagrywanie, e, ponieważ będziecie mieć taki dwudziestominutowy odcinek w sam raz <laughs> z moimi failami i tak dalej. E, no co, będziemy na pewno kontynuować tę grę, bo się prześwietnie w niej bawię. To skakanie jest fantastyczne. E, a opowieść, która jest e, opowiadana, też jest e, miła dla ucha. Jego głos jest całkiem sympatyczny. A! Skończymy sobie tu, a co? Popatrzymy, co tam dalej. No. Nie, ogólnie jestem pod wrażeniem, że to jest za darmo ta gra. <laughs> Chyba że jest krótka bardzo, no to będzie szkoda ją szybko zakończyć, no ale jest fantastyczna i <laughs> ci panowie powinni robić jak najwięcej gier, zdecydowanie. Fantastyczne. No, ziomki, to był The Story About My Uncle. Ja jestem Gusiek i się z wami żegnam. Nara, ziomy.